Polish Fans T V.
Z racji tego, że w Polsce panuje pandemia koronawirusa, postanowiliśmy jako kibice Śląska zjednoczyć się, zorganizować i wspomóc wrocławskie placówki, które walczą na pierwszej linii walki z tą zarazą. Za naszymi działaniami poszły praktycznie wszystkie fankluby Śląska i jako społeczność kibicowska przeprowadziliśmy kilkanaście dużych zbiórek i wszystkie te dary trafiają właśnie do tych placówek, które walczą z koronawirusem. Dzisiaj jesteśmy tutaj przed wrocławskim szpitalem, gdzie przywieźliśmy dary z takiej największej zbiórki wrocławskiej, które jako Stowarzyszenie Wielki Śląsk od dziesięciu dni zbieraliśmy wśród kibiców, ale nie tylko wśród kibiców, bo wiele osób zwykłych, które nie są kibicami, również się do tej naszej kibicowskiej zbiórki dołączyło, właśnie żeby wspomóc lekarzy i tutaj zespoły ratownicze, które na co dzień walczą z tą zarazą. Liczymy na to, że uda nam się wspólnie pokonać tą epidemię i wszystko wróci do normalności, bo wszyscy dobrze wiemy, że nastają ciężkie czasy i dopóki ta zaraza będzie panowała, nie będzie dobrze. Ciężko wymieniać wszystkie rzeczy. W ilościach hurtowych zgromadziliśmy wodę mineralną, kawę, herbatę, czajniki, które też potrzebne są przede wszystkim ratownikom medycznym. Ogólnie wszystkie rzeczy, o które poprosili nas wcześniej i ratownicy medyczni, i lekarze, bo ta zbiórka była konsultowana właśnie tutaj z tymi odpowiednimi służbami. I wszystkie te rzeczy, które najbardziej są potrzebne i których brakuje, właśnie te rzeczy żeśmy zbierali. Mamy też tutaj środki czystości, rękawiczki, maseczki, papier, płyny do dezynfekcji, mydła. Pielęgniarki prosiły nas tutaj też o krem do rąk, ponieważ tutaj co chwilę jest dezynfekcja rąk, ręce im się bardzo wysuszyły, brakuje tych kremów. Także wykupiliśmy praktycznie wszystko, co było na stanie w Rossmannie i przywieźliśmy tutaj właśnie te wszystkie rzeczy, bo one są tutaj najbardziej dzisiaj potrzebne. Wspomagamy jak tylko możemy, jako społeczność kibicowska, wspomagamy lekarzy, pielęgniarki i ratowników medycznych w walce z koronawirusem.
Dziękuję! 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 Dziękuję!
Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę w w w kropka polish fans kropka t v. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.